Uwaga, uwaga, Ziemia znikła.
Ratując ci życie w dziewięćset dwunastym roku zmieniłem przeszłość i zapewne spowodowałem zniknięcie Ziemi. A to oznacza, że zapewne jesteśmy jedynymi Ziemianami w całej galaktyce.
Twojej planety nie ma. Nie możesz już podróżować w czasie i jesteś całkiem spłukany. Na twoim miejscu szukałabym pracy. W tej części galaktyki często wynajmuje się poszukiwaczy przygód do różnych delikatnych misji.
Central Point, stolica galaktyki.
Macie szczęście, panie i panowie! Zapraszam do naszego kasyna! Śmiało!
Tysiąc blutoków, gratulacje!
Na tych automatach szansa wygrania jest jak jeden do miliona.
Cóż, dlatego chyba trzeba spróbować. E, zobaczmy. A, może tutaj.
Dzwoń po szefa. Znaleźliśmy czystą duszę.
Jeśli wygramy, to może zróbmy to razem, hm?
Druga czysta dusza, jej.
Więc mówicie, że znaleźliście czystą duszę?
Nawet lepiej, szefie. Znaleźliśmy dwie.
Raz, dwa, trzy!
W pułapce czasu.
W pułapce czasu ona z nim, czy szczęśliwa gwiazda świeci im? Walerian. W poszukiwaniu ziemi rejs, aż po galaktyki wieczny kres. We dwoje, we dwoje.
Czas zapłaty.
O nie, nic z tego.
Zaraz rozwalę tę maszynę. O?
O?
Gratulacje! Jesteście stumilionowym klientem naszego kasyna! Wygrywacie pięć milionów blutoków!
Pięć milionów blutoków?
Pięć milionów blutoków? Pięć milionów blutoków?
Może ja się przedstawię. Jestem Zligo Jardin, właściciel tego przybytku. Oto moje biuro, wy szczęściarze. Proszę, czujcie się jak u siebie w domu, a ja wypiszę czek. Jednak zanim oficjalnie przekażę wam wygraną, jest coś, co chcę sprawdzić.
Ha, nie ma wątpliwości. Masz czystą duszę. Zauważyliście, jakie ma idealne oświetlenie? Psychometr nie kłamie. O, spójrzcie, zmienia się na niebieskie.
To psychometr?
Urządzenie zaprojektowane, by mierzyć fale mózgowe. Czyste dusze mają harmonijną długość fali. Krzywe są regularne. A teraz ty.
A...
Oboje jesteście wyjątkowi. Bardzo wyjątkowi.
Tak, i dlatego właśnie wygraliśmy pięć milionów blutoków.
No, nie zupełnie.
O?
<laughs>
O!
Szykujcie mój jacht, wyjeżdżamy. Oto planeta Uqbar. Otacza ją pole asteroid, chroniąc ją przed niechcianymi gośćmi.
Choćby najmniejszy statek próbował się tędy przedostać, zostanie natychmiast rozbity na kawałeczki.
To wszystko pięknie, ale nie wyjaśnia, dlaczego nas porwaliście.
Wiem, zaraz wam powiem. Chciałbym, żebyście tam polecieli, wylądowali i poszukali pewnej rzeczy.
Co?
Mówiłeś, że nikt nie przeleci przez ten pas asteroid.
To prawda, ale jest jeden sposób.
A?
O?
Sposób tak prosty, że nikt o nim nigdy nie pomyślał.
Jeśli wyjdziemy z tego żywo, pokażę temu Zligo Żardanowi harmonię spokoju.
Lecimy!
A!
Lorelin!
Wysiadł mi przedni napęd!
Lecę!
A! Walerian!
Lorelin, złap mnie za nogę!
A! Dzięki, Walerian.
Spokojnie, lecimy dalej. Ha, e, wreszcie udało się wylecieć z tego bagna!
Co się dzieje?
Ha? Koszmar! Mój silnik też wysiadł! Nie przewidziano go widać dla dwóch osób!
Co? Sugerujesz, że za dużo ważę, ty draniu?
O,
O, o. To niewiarygodne, bez koloru, bez oznak życia.
Jesteśmy cali i zdrowi.
Nasze jetpacki wysiadły. Jak się stąd wydostaniemy?
Spokojnie, wszystko jest przygotowane, wrócicie. Teraz kierujcie się na Czarną Górę. Załadowałem na komunikatory mapę okolicy. Odezwę się później, bez odbioru.
Witam, drogi panie Żardan. Moje panienki już nie mogą się doczekać.
Dobrze, na razie stójcie i czekajcie na moje rozkazy. <laughs>
Idziemy od kilku godzin, stopy mi odpadają.
Wyobraź sobie, że jesteś na zakupach w centrum handlowym.
Bardzo śmieszne.
Według mapy, którą przysłał ten Zligo, powinna być tutaj jakaś jaskinia. Jest.
Każdy zapuszczony cmentarz jest lepszy od tej planety.
Prawie jesteśmy.
Strasznie ponuro.
Dobrze, a teraz podejdźcie do grobowca.
Wygląda zupełnie jak hologram. Jakby spał. Ma taką spokojną twarz.
Pozwólcie, że wam przedstawię wielkiego strażnika i patrona Ozela Rana Dobrego, ostatniego władcę Ugbaru. Zmarł trzysta dwadzieścia pięć lat temu. Teraz posłuchajcie uważnie. Jedno z was położy rękę na kamieniu w rękojeści miecza. Gdy to zrobicie, wasza misja będzie skończona i wrócicie po nagrodę. Bez odbioru.
Dotknąć kamienia? Co za głupota!
Nie wiem. Pewnie jest jakiś specjalny. Co myślisz? Mam dotknąć?
Nie, czekaj!
A!
Co się dzieje? Do licha!
A więc to tak, podły Zligo Żardan znalazł dwie czyste dusze, by zaspokoić swoją żądzę władzy. Nie dotkniecie tego kamienia, słyszycie?
A!
Lorelin! Lorelin!
Ta dziewczyna żyje, chłopcze, ale już nie na tym świecie.
Co mi się stało?
Witaj na Rana Os.
A?
Jestem Zamel Rana, wielka patronka, siostra Ozela Rana Dobrego.
Siostra Rana? Ale gdzie jestem?
Jesteś w Rana Os, stolicy planety Ugbar.
Co? To jest Ugbar? Nie rozumiem. Ugbar jest przecież pustynią bez śladu życia.
To długa historia. Przejdźmy się.
Przykro mi, ale nie mogę naprawić transmisji wideo. Jakieś dziwne pole magnetyczne zagłusza przekaz z planety.
Jak to? Ta planeta jest martwa od trzystu dwudziestu pięciu lat!
Posłuchaj mnie, starcze! Sprowadź Lorelin z powrotem, albo cię...
Albo co, zabijesz mnie? Moje ciało umarło trzysta dwadzieścia pięć lat temu. To, co widzisz, to jedynie psychiczna projekcja.
Projekcja psychiczna?
<laughs> Tak, dzięki kamieniowi stworzenia posiadłem różne moce.
Kamień stworzenia?
Tu go znalazłem, zatopiony w tych skałach trzysta pięćdziesiąt lat temu.
A? Już rozumiem, Zligo Żardan chciał dostać ten kamień.
Nie.
A?
Nie, mógłby go używać. Tylko czyste dusze mogą czerpać z jego mocy. Ten kamień służy dobru. A ty jesteś czystą duszą, tak jak twoja Lorelin.
A?
Tutaj jest tak pięknie.
Nic się tutaj nie zmienia, czas się zatrzymał. Nie starzejemy się od trzystu dwudziestu pięciu lat i każdego ranka wstajemy tego samego dnia, tak. Ech, punktualnie jak co dzień.
A?
Gotowi?
Trzy, dwa, jeden, start!
Trzy, dwa, To niezwykłe. Żyjecie tutaj jak w jakimś raju.
Naprawdę tak myślisz?
Nie rozumiem, to szaleństwo. Dlaczego ja i Lorelin jesteśmy tymi czystymi duszami? Nie mamy żadnych specjalnych mocy.
Kamień stworzenia reaguje tylko w obliczu niezwykłej dobroci. Czyste dusze nadają te same fale co kamień, a kiedy go dotkną, mogą kontrolować i materię, i energię.
No dobra, skoro tak mówisz. Ale czemu Lorelin znikła? Dla żartu?
Nie miałem wyboru, już prawie dotknęła kamienia.
Ona go nie dotknęła, ale mi się uda. Ha! A! A! A!
Zaczerpnijmy powietrza.
Fantastyczne! A, teleportowałeś nas!
Tak, kamień stworzenia ma kilka przydatnych mocy.
Nadchodzi burza, tak jak wczoraj.
Masz dziś urodziny? Oto prezent.
Dziękuję bardzo. To sto osiemnaście tysięcy sześćset dwudziesty piąty raz.
Jak chcesz, to jutro zapomnę.
Rozumiesz już, dlaczego Uqbar wcale nie jest rajem?
Tak, to okropne przeżywać te same rzeczy każdego dnia. Jak do tego doszło?
Dawno temu w tym miejscu wznosiła się świątynia pamięci. Zamiast tego szarego krajobrazu kwitły zielone pastwiska, ogrody aż po sam horyzont.
Jesteśmy w świątyni pamięci. trzysta pięćdziesiąt lat temu Ozel Ran odnalazł kamień stworzenia, który pozwala na kontrolę materii i energii.
Nie tylko mogłem tworzyć rzeczy, jakie chciałem, ale mogłem też uzdrawiać.
Każdego dnia chorzy z Uqbaru ustawiali się, by uzdrowił ich wielki Ozel Ran i jego magiczny kamień.
Oho! Cud! Już ich nie potrzebuję!
Proszę. O! Mam zdrowe ramię! Ozel Ran używał kamienia mądrze. Odmówił wykorzystania go, by przysporzyć Uqbarowi potęgi i bogactw. Aż pewnego dnia, trzysta dwadzieścia pięć lat temu, zły władca najechał planetę i zaczął wszędzie kopać ogromne dziury w poszukiwaniu minerałów. Nazywał się Zligo Żardan.
Żardan?
Co? Żardan podbił Uqbar trzysta dwadzieścia pięć lat temu? To ile on ma lat?
Trochę ponad sześćset lat. Tam, skąd pochodzi, żyje się do tysiąca dwustu.
Żardan wynajął grupę najemników, by zdobyć planetę.
Więc Ozel Ran użył energii kamienia, by ich pokonać. Potem zdezintegrował księżyc Ugbaru, który stworzył pole asteroid, blokując dostęp do planety.
A potem? Co się stało?
Nagle zdałem sobie sprawę, że moje ciało zostało naświetlone mocą kamienia i stałem się czystą energią.
Obawiając się, że Żardan może powrócić, postanowił ochronić swój lud na zawsze. Wyteleportował miasta, mieszkańców, wszystko co żyje, rośliny i minerały do kamienia. A planetę przekształcił w świat bez życia, pozbawiony wszystkiego.
To smutne.
Dlatego od trzystu dwudziestu pięciu lat lud Ugbaru jest zamknięty w kamieniu stworzenia, w świecie, w którym czas się zatrzymał.
Więc postanowiłeś zamknąć swój lud w kamieniu bez pytania o zgodę?
Tak, by ich chronić.
Tak? A co z prawem każdego do decydowania o własnym losie?
Działałem w ich interesie.
Nie, działałeś jak dyktator. Kontaktowałeś się ze swoim ludem przez ostatnie trzysta dwadzieścia pięć lat, by spytać, jaka jest ich wola?
Oczywiście, że nie. Poprosiliby mnie, bym ich uwolnił, a ja musiałbym to zrobić.
Źle wykorzystałeś moc kamienia. Miałeś dobre intencje, ale nie pomyślałeś o konsekwencjach. Nadszedł czas, byś stanął przed nimi.
A niech to licho, nie mogę dotrzeć do Waleriana!
Komunikacja ze światem zewnętrznym jest niemożliwa. Nasi naukowcy próbowali wszystkiego.
Samel rana, droga siostro, musimy pomówić.
He? Walerian!
Jak się masz, moja Lolo?
Mm? Och, nie cierpię, gdy tak na mnie mówisz.
Och. Och. Mój drogi bracie, wiesz, że skazałeś nas na wieczną nudę? Uwolnij swój lud z kamienia, błagam cię.
Wstań, droga siostro.
O.
On zmusił mnie do myślenia, a przy okazji jesteście parą.
Nie!
Nie, przyjaciółmi. Nie jesteśmy stworzeni do bycia razem.
A jednak od dnia, w którym się poznaliście, jesteście zawsze obok siebie.
A? A.
Zligo Żardan powrócił, ma ze sobą pięćdziesiąt statków wojennych.
Będziemy walczyć. Ciasno nam w tym idealnym świecie, w którym nas zamknięto.
Kiedy weszliśmy do jaskini, Żardan kazał nam dotknąć kamienia. Nie wiecie po co?
Kiedy nowa czysta dusza dotknie kamienia stworzenia, kasuje wszystkie działania poprzedniej czystej duszy.
Rozumiem, że gdy dotkniemy kamienia, Ugbar zostanie uwolniony i wszystko wróci do stanu poprzedniego.
Tak dokładnie.
A jeśli trzy czyste dusze dotkną kamienia w tym samym czasie, to co się stanie?
Hmm, to bardzo ciekawa propozycja. Jeśli mielibyśmy spróbować, musielibyśmy być w idealnej harmonii duchowej i mieć uzgodniony taki sam cel.
Cóż, to nie powinno być trudne, jeśli o mnie chodzi. Hej, Żardan!
Co na odległe galaktyki robiliście tam tak długo? Czemu nie dotknęliście kamienia?
Chciałeś nas użyć, by Ugbar się pojawił. Po co?
<laughs> Cóż, tak się składa, kochana, że Ugbar ma więcej rudy mirynium niż jakakolwiek planeta w galaktyce. Jej złoża warte są zyliony blutoków.
Żardan! Odleć natychmiast, to nic ci się złego nie stanie!
Czemu on tak mówi?
Jesteś gotowa, moja siostro?
Tak jestem, bracie.
Więcej się nie zobaczymy. Żegnaj. Chodźcie za mną, do roboty.
A, wspaniale. Asteroidy formują się z powrotem w księżyc. <laughs> Droga jest wolna i Ugbar będzie taki jak dawniej. Przygotować się!
Najwyższy czas.
Ognia! Nikogo nie oszczędzać! Nie brać żadnych jeńców!
Z przyjemnością, panie Żardan.
Zbliża się flota z Ligo Żardana. Jeszcze trochę, ostatni wysiłek.
Nasza broń nie działa!
Co?
O.
Żegnajcie, przyjaciele, to była przyjemność was poznać. Zligo Żardan już nigdy tutaj nie wróci. Moi ludzie są wolni, obyśmy się jeszcze kiedyś spotkali.
A?
Walerian, Lorelin!
A?
Może udało wam się zablokować system uzbrojenia i unieruchomić nasz statek, ale nie myślcie, że to nas powstrzyma od zdobycia tej planety. Naprzód do ataku! Co mi się stało?
Uwolniliśmy energię kamienia, żeby otaczała całą planetę.
O!
Automatycznie rozpoznaje każdego, kto ma złe intencje i przyspiesza jego proces starzenia.
Co?
Taka jest rzeczywistość, Żardan. Ugbar nigdy nie będzie twój.
Tak, uciekaj z tej planety lub umrzesz ze starości.
Potwory!
Po opuszczeniu atmosfery wróćcie do normalnego wieku. Zostawicie tutaj tylko kilka włosów i zębów.
O, przeklęci ziemianie!
Ocaliliście nas, dzięki, wielkie, stokrotne dzięki.
Hmm. A? Flota z Ligo Żardana ucieka. Wspaniale.
A jak my się dostaniemy do domu?
Mamy statki z silnikami nadświetlnymi, nie ma powodu, by ich nie używać, skoro jesteśmy już uwolnieni.
Świetnie, ale się nie śpieszymy. Walerian i ja kochamy takie miejsca.
E, e, ty kochasz takie miejsca. Powiedz, Zamelerana, byłaś kiedyś w hotelu Pałac Galaktyki w Central Point?
Nie, czemu?
Musimy cię tam kiedyś zabrać. To wielki, supernowoczesny budynek z betonu i szkła i ma najlepszą obsługę w całej galaktyce.
Co za poeta. A może lepiej, co za poeta.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Jakub Osiński. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownik produkcji Anna Kuszewska. Udział wzięli Walerian Tomasz Steciuk, Lorelin Monika Pikuła, Ronda Ewa Serwa, Gork Jodol Mieczysław Morański, Shin Głozi Jarosław Domino, Robert Tondera, Dariusz Błażejewski i inni.
We dwoje.
We dwoje.